Dzień dobry Państwu, witam w Po chłopsku. Tysięcy milionów ludzi pisze do mnie z zapytaniem, jak tak mówić jak ja po wieśniacku. W związku z powyższym postanowił ja nagrać krótką lekcję dla was, żeby pokazać wam różne techniki, różne sposoby, żeby mówić po wieśniacku. Od tego momentu będę rozmawiał w polszczyźnie standardowej, no i też po wieśniacku, żeby wy zobaczyli różnicę, jaka jest. Lekcja pierwsza. Podstawowe zwroty.
A więc zacznijmy od podstawowych zwrotów. Musicie wiedzieć, że wieśniak lubi skracać różne słowa. Bo wiadomo, że ludzie, prawda, rolnicy są bardzo zapracowani, oni nie mają po prostu czasu na jakieś rozwiązłości, jakieś, prawda, długie wyrazy. A więc na przykład, kiedy spotykamy wieśniaka, to rolnika, prawda, wieśniaka, chłopa, to nie usłyszymy chłopa mówiącego dzień dobry. On po prostu powie dobry lub też dzień dobry. Ale te dzień dobry to już bardziej rozwinięci chłopi powiedzą, prawda? Musicie również wiedzieć, że chłop ma specyficzne odzywki do członków swojej rodziny. Na przykład do żony nie powie kochanie, skarbie, nie nazwie jej po imieniu, a będzie to za każdym razem stara, matka. Jeżeli chodzi o kobiety, to sytuacja ma się nieco inaczej, ponieważ wiadomo, kobiety są bardziej wrażliwe, prawda? Więc one oczywiście też będą nazywały swojego męża stary, ty, ojciec, prawda? Ale różnica będzie polegała na tym, że od czasu do czasu kobieta nazwie swojego męża po imieniu, na przykład Mieciu, Stach, chodź tutaj. No i to właśnie takie główne zwroty wiejskie, tak? Są jeszcze inne specyficzne słowa typu kuń, to oznacza koń, typu gusi, co oznacza gęsi. Prawda? Jest masa różnych słów, ale o tym na przykład w następnych odcinkach. Dlaczego by nie?
Lekcja druga. Koniugacja, czyli odmiana czasowników.
Lekcja druga jest lekcją niezwykle ważną, ponieważ jeżeli nie potrafimy odpowiednio odmieniać czasowników, to nigdy nie będziemy mogli się dogadać z wieśniakiem, prawda, z chłopem. Podstawowa zasada odmiany czasowników w języku wiejskim polega na tym, że czasowniki w pierwszej osobie liczby pojedynczej w ogóle nie istnieją. Teraz dam wam parę przykładów, żeby wam to zailustrować. Chłop mówi ja był, ja by zjadł, my byli, my by poszli, prawda? Czyli widzicie, że chłop czasownik sobie odmienia w trzeciej osobie, prawda, liczby pojedynczej czy mnogiej. Także na tym polega główna zasada. Chłop nie mówi ja byłem, tylko ja był. Nie my byliśmy, tylko my byli. Nie ja jadłem, tylko ja jadł. To jest. Tu po raz kolejny widzimy, że chłop skraca słowa. Z braku czasu, On ma po prostu wiele innych zajęć w ciągu swojego dnia, jak już to wam tłumaczyłem na początku lekcji.
Lekcja trzecia. Charakterystyczna wymowa i gramatyka.
Zasada numer 1. Przed O dodajemy E. Przykładem jest słowo obora, które stanie się łoborą. Są też ogórki, które zamieniają się w łogórki. Zasada druga. Po L następuje I. Przykład. Pole, pole. Bydlak, bydlak, bydlaki, ty bydlaku. Zasada trzecia. Zaimek osobowy i czasownik zamieniają się miejscami. Wieśniak nie mówi ja byłem, tylko w większości przypadków był ja dzisiaj. Była ty w kościele? Widziała ty tych bydlaków? To były trzy główne zasady charakterystycznej wymowy i gramatyki. Konkurs! Teraz będzie konkurs! O Jezu, żeby wy widzieli, jak mnie te miastowe gradanie zmęczyło, to ubóstwo. A konkurs polega na tym, że wy musicie nagrać filmik udowadniający mnie, że wy zrozumieli dzisiejszą lekcję. Musicie zinterpretować tekst, który podaję w opisie do filmika i te, które wygrają, to zobaczę, jak dopiero będą na topie. Po chłopsku pozdrawiam was serdecznie.